Koty i psy są często karmione nowoczesnym, bezzbożowym pokarmem, który w pełni zaspokaja biologiczne potrzeby drapieżników. Jedną z przyczyn pozytywnego wpływu karmy bezzbożowej na ciało zwierzęta jest brak glutenu w jej składzie.
Jest to grupa białek, które są częścią niektórych zbóż, takich jak pszenica, żyto, jęczmień i owies. U wielu kotów i psów trzustka nie wytwarza wystarczającej ilości enzymów, które mogłyby rozszczepiać ten składnik. Co się wówczas dzieje? Gluten powoduje zapalenie jelit. Jego składniki wchodzą do krwiobiegu i porażają układ odpornościowy oraz nerwowy. Prowadzi to również do osteoporozy, przewlekłej biegunki lub zaparć, alergicznego zapalenia skóry, problemów z wątrobą oraz innymi narządami.
Właśnie dlatego też bezzbożowe karmy Optimeal stały się tak popularne. Ta karma zmniejsza ryzyko wystąpienia alergii pokarmowych, chorób przewodu pokarmowego i zaburzeń metabolicznych. Zwiększa strawność składników odżywczych i ich przyswajalność.
Głównym źródłem białka w bezzbożowych, suchych i mokrych karmach Optimeal jest mięso kaczki, indyka, jagnięciny i łososia.
Te rodzaje mięsa mają odpowiedni skład aminokwasowy, dzięki czemu karma bezzbożowa Optimeal może być stosowana jako dieta hipoalergiczna dla psów i kotów. Ziemniaki i tapioka są głównym źródłem łatwostrawnych węglowodanów w karmach bezzbożowych Optimeal.
W ich składzie jest skrobia, która jest źródłem energii. Jej ilość jest zbilansowana przy określaniu dobowych norm karmy. Łatwostrawne węglowodany mają wysokoenergetyczny potencjał i są szybko przyswajane. To zdrowe dla psów i ma wyjątkowe znaczenie dla kotów.
Odpowiednia zawartość włókien roślinnych w karmach jest bardzo ważna dla organizmu zwierzęcia.
W diecie bezzbożowej Optimeal ich głównym źródłem są miąższ buraka, dyni, zielonego groszku, marchwi i nasion lnu. Wystarczająca ilość włókien roślinnych zwiększa objętość kału, zwiększa zawartość wody, adsorbuje toksyny i normalizuje ruchliwość jelit.
Wartościowymi składnikami karm Optimeal są również mannano-oligosacharydy.
Są to prebiotyki zdolne do hamowania patogennej mikroflory w jelicie, przyczyniające się do rozwoju normoflory. Zmniejszają one również intensywność tworzenia się produktów rozpadu w jelicie. Specjalnie opracowana formuła bezzbożowych karm Optimeal zawiera innowacyjny kompleks Immunity Support Mix, w skład którego wchodzi prebiotyk Actigen, naturalny antyoksydant Substar Ultra oparty na rozmarynie i oczyszczonych beta-glukanach. Składniki te wspomagają zdrowie jelit zwierzęcia, jak również wzmacniają układ odpornościowy, dzięki czemu chronią zwierzę przed szkodliwym wpływem na organizm.
W asortymencie Optimeal znajdują się bezzbożowe suche karmy dla kotów i psów wszystkich ras, produkowane na bazie mięsa kaczek i indyków, a także dla psów ras miniaturowych na bazie mięsa jagnięcego. Z kolei karmy mokre produkowane są na bazie mięsa łososia z dodatkiem krewetek, jagnięciny lub cielęciny z całymi kawałkami kurczaka.
Шматочками курячого філе.
W karmach bezzbożowych proteiny zwierzęce mogą osiągnąć poziom dziewięćdziesięciu pięciu procent składu karmy,
Рецептурі корму,
co daje zwierzęciu wystarczające poczucie sytości i energii. Brak zbóż i glutenu zapobiega przeciążeniu układu pokarmowego. Główne zalety karmy bezzbożowych Optimeal są następujące. W pełni odpowiadają biologicznym potrzebom kotów i psów. Nie mają w składzie glutenu. Wzmacniają i wspierają odporność immunologiczną dzięki unikalnemu kompleksowi Immunity Support Mix. Opracowane i wyprodukowane pod kontrolą weterynarzy. Zrównoważone pod względem zawartości mięsa i warzyw.